Dzień dobry, Artur Mazur. Mam pytanie, znaczy się taką prośbę, że przedstawił Pan w sposób taki jasny, w jakich terminach i na jakich odcinkach ulica Darłowska będzie zamknięta i czy będzie zmiana lokalizacji przystanków autobusowych tymczasowych. Na jakich odcinkach będzie ruch wahadłowy, tak bardziej przejrzyście.
Ja przepraszam, Państwo tutaj przekazali informację, że nie chcą, żeby być nagrywanymi, dlatego jak uszanujemy po prostu Państwa prawo do, do zachowania tutaj prywatności, no to prosiłbym, Panie Arturze, żeby akurat w tym momencie nie nagrywać, a Pan będzie odpowiadał.
Nagrywać mam prawo, Państwo mogą sobie za, za, zabronić publikacji wizerunku.
Może, może pan nagrywać pana burmistrza, urzędników, nas pan nie ma prawa, my jesteśmy prywatną firmą, więc my sobie tego nie życzymy. Ja nie udzielę odpowiedzi, jeżeli będzie nas pan nagrywał.
Nie ma takiej podstawy prawnej. Ja mogę nie publikować Państwa wizerunków, ale nagrywać mam prawo.
Jeżeli pan tak uważa, trudno, możemy zakończyć.
Oj, kurczę, daj spokój, to nie przerywaj tego.
Panie Arturze, nie blokujmy spotkania, więc Państwo chcą odpowiedzieć, może udzielę odpowiedzi.
Niech powiedzą i okej.
No dobra, ale to chociaż głos nagram. Mogę głos nagrać?
Też nie, no po co ci to?
No to nie.
No i dziękujemy.
Dobrze, czy ktoś z Państwa jeszcze chce zadać pytanie w takim razie?